Hashtag Białystok, a my spróbujemy sobie zobaczyć wnętrze kościoła neogotyckiego. Bazylika Mniejsza Najświętszej Marii Panny, Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Mówię cicho, bo to strefa sacrum, a nie profanum. Dlatego staram się zachowywać kulturalnie. Witraże współczesne, kto to? Nie znam. Myślałem, że może Popiełuszko. Kościół trzynawowy z nawą poprzeczną. Klasyka. W jednej z kaplic podobizna Jana Pawła drugiego, który ustanowił tutaj decyzją yy, diecezję białostocką. No długo się nie będę rozwodził. Katedra tego świętego Floriana na Pradze jest pierwowzorem jakby tego kościoła, więc jak ktoś nie ma pieniędzy, żeby pojechać do Białegostoku, no to tam jest taka bardzo bliźniacza, podobna świątynia. Ciekawostka, w konfesjonale jest lampka i kontakt, żeby ksiądz, słuchając spowiedzi wiernych, mógł sobie podładować telefon. To już nie ma takiej możliwości, mniej nowoczesny konfesjonał. A bazylka mniejsza to dlatego, że powstała później niż ten oto yy, kościół wcześniej już istniejący. Taki neorenesansowy, trochę też elementów barokowych. No ale już chyba się go nie, nie, nie uda zwiedzić. Zamknięte. A tutaj jeszcze nawiązując do Branickich, do muzeum, o którym na poprzednim filmiku zamieściłem, to jest zbrojownia Branickiego. W architekturze nawiązuje ewidentnie do dworków szlacheckich. Taki styl polski, no tylko, tylko co to za dachówka, co to za te lukarny jakieś dziwne takie. Rynek miejski, tysiąc dziewięćset, fotografia z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego. I zapamiętajcie ten obraz, bo za chwilę pokażę rzeczywistość dzisiejszą. O, ten ratusz jest charakterystyczny. Nie wiem, czy to ratusz tak naprawdę. O, widzę, że to jest muzeum. No, zabudowa pozostała tylko częściowo, bo siedemdziesiąt procent zabudowy zostało zniszczone podczas bombardowań. Nie wiem, czy tutaj zrobili porządek.
No to jest ten, tutaj przy rynku znajduje się główna jakby część rozrywkowa wieczorem. Tu się kumuluje życie nocne Białegostoku. Wczoraj miałem przyjemność odwiedzenia kilku lokali. Tutaj w tej gospodzie podlaskiej skonsumowałem posiłek wieczorny w postaci tatara, bardzo dobry. Ciekawe, czy działa. Nie można się napić wody kranówki z pompy, ale jest muzeum kolejne do zwiedzenia. No niestety, muzeum jest nieczynne w związku z przeprowadzonym remontem. O, ta, mimo moich usi- usilnych próśb, perswazji, żeby mnie wpuścili chociaż na chwilę, bym sobie rzucił tylko okiem, no to nie udało się. A tak wygląda to z perspektywy drugiej. Kapsuła czasu zawiera specjalne wydanie Kuriera Porannego z przesłaniem białostoczan dla potomnych. Naszą intencją została ona otwarta za sto lat. dziewiętnastego lutego dwa tysiące dziewiętnastego. Kurde, w dwa tysiące sto dziewiętnastym otworzą tę kapsułę z przesłaniem. Ciekawe, jakie tam jest przesłanie. Jeszcze raz Gospoda Podlaska, którą podle-, polecam. I jeszcze jeden widok, tysiąc dziewięćset trzydzieści tym razem. To, czego nie ma. Uuu, okazała Bazylika Świętego Rocha. Ale to jest poważne. Za, zbyt poważne, chyba za, za wysokie progi, jak na lisie nogi. No ale zobaczymy, może, może się jednak zdobędę na zwiedzenie. Biuro Radio Marii tu jest. Obok fabryki balonów. Sporo schodów do pokonania. Panorama Białegostoku się rozpościera z poziomu, z poziomu posadzki kościoła. Kościół na planie, na planie gwiazdy w stylu modernistycznym. Wchodzimy do środka. Widziałem dworzec, więc po prostu z buta sobie dojdę na dworzec. Już tak daleko się zapędziłem. Uuu. Kłuda. O nie. Jest wejście, jest opcja.
Konfesjonały, drzwi, wszystko z, z motywem tej takiej gwiazdy. Też na elewacji to widać. Mówię po cichu, bo jest jeden wierny. Ołtarz też stylowy, międzywojen, międzywojnie zegar fajny. Dobrze chodzi? Dobrze. No ten motyw wszędzie. W detalach. Ładnie zaprojektowany budynek. Bardzo ładnie. Przejrzysty taki. Światło ładne. To jest kościół, który został, powstał e, dzięki datkom społeczeństwa białostockiego na cześć e, odzyskania niepodległości. tysiąc dziewięćset osiemnaście. A motywem przewodnim architektonicznym jest gwiazda zaranna, to na co zwróciłem uwagę. To właśnie to jest oficjalnie motyw przewodni. Taras widokowy z widokiem na główną oś miasta niestety jest niedostępny. Zabity dechami, dosłownie. Szkoda. No ale dobra, no, lepsze to niż nic. Lepszy ryc niż nic. Suchar taki. Jeszcze jedno ujęcie, bo fajnie się komponuje kolorystycznie na tle tego zachmurzonego szarego nieba. Jeszcze cerkiew, jeszcze cerkiew trzeba zobaczyć. Przy okazji, na pamiątkę jakby trzeba sobie wziąć katedry u świętego Mikołaja. Przy okazji cerkiew jest zagrożona, prosimy o zamykanie drzwi. Przy okazji się dowiedziałem, że Zamenhof się tu urodził. W Białymstoku, twórca międzynarodowego języka. O masz. No, skręciłem tam ujęcie w środku mimo zakazu, bo zaskakuje wnętrze, zgoła, zgoła się nie, nie tego spodziewałem. Jest kolorowe i tak pachnie charakterystycznie, jak to w cerkwi, takim kadzidłem. Mnóstwo ikon naćkane, bardzo ładnie, bardzo fajny klimacik. Jeszcze te ich śpiewy fajne podczas nabożeństwa są. Bardzo fajny klimat to robi, bo byłem raz na takim nabożeństwie. Zboczywszy z traktu turystycznego, napotkałem na plac Niezależnego Zrzeszenia Studentów, gdzie oprócz pomnika Pułku Honoru Ojczyzny znajduje się taki brutalny dom. Central z połem.